Rozdział 7. Biegnąc razem. Steve zastał Blair czekającą na niego cierpliwie. Widząc ją, poczuł ulgę, ale też wyrzuty sumienia. Powinien był zadzwonić wcześniej i uprzedzić ją, że się spóźni. Przepraszam, że musiałaś na mnie czekać, powiedział, obejmując ją z czułością. Martwiłam się, że coś się stało, powiedziała. Steve wyczuł w jej głosie nie wyrzut, ale prawdziwą troskę. Byłeś tak zajęty, że nie widzieliśmy się przez cały tydzień. Co się stało? Zapytała. Bardzo dużo, odpowiedział Steve. Wszystko z tobą w porządku? Zapytała. Pod względem zdrowia tak, powiedział zagadkowo. Podczas kolacji w ich ulubionej meksykańskiej restauracji opowiedział jej o dziwnych zdarzeniach minionego tygodnia. Rozpoczął od nieudanej propozycji kampanii promocyjnej dla United Bank i zrelacjonował, jak doprowadziło go to do spotkania z Kylą. Wyciągnął jedną ze swoich wizytówek i spytał Blair, czy ma w swojej torebce nożyczki. Popatrzyła na niego nieco zdziwiona. Uśmiechając się figlarnie, poprosił ją, aby wycięła w wizytówce otwór tak duży, aby zmieściła się w nim jego głowa. I to dlatego jesteś zmartwiony? Nieznajoma kobieta poprosiła cię, żebyś w swojej wizytówce wyciął otwór i wetknął w niego głowę? Steve po raz pierwszy tego wieczora się roześmiał. Poniekąd, zażartował. No dalej, spróbuj. To jakaś sztuczka. Blair nie chciała wziąć do ręki nożyczek. Masz absolutną rację, powiedział Steve z entuzjazmem. W zasadzie to pierwszy z tajników autolidera. Opowiedział jej o myśleniu słonia i o tym, jak ważne jest, by zakwestionować zakładane ograniczenia. Następnie wziął